Dzień dobry kochani, witam Was serdecznie na kanale Kota w Pierniku i zapraszam na karty dnia na piątek 8 stycznia. Kochani, dziś będzie sporo wiedzy, tak mi się wydaje przynajmniej, bo chcę Wam jeszcze przeczytać fragment o kryształach z czaromarownika. No i mam nadzieję, że dla tych, którzy szukają jakiejś wiedzy, może to być przydatne. Kochani, i teraz tak, zaczynamy od kart Tarota i Lenormand, bo dziś mamy takie i sprawdzamy. O, Paź pucharów, czyli córka wody tutaj, i rumianek oraz trójeczka w kartach Lenormand, czyli statek. <laughs> Widzicie? Właśnie. Kochani, zaczynamy od pazia pucharów, czyli może jutro będzie taki dzień na wykorzystanie go do jakichś takich ciepłych, miłych, serdecznych rozmów. Możemy też dostać, kochani, jutro zaproszenia w każdej formie i na każdy rodzaj imprezy, zabawy, czy w ogóle jakiegoś zgromadzenia, tak? Na przykład. Możemy też jutro mieć taką zdolność adaptacyjną do wszelkiego rodzaju warunków czy sytuacji, z którymi przyjdzie nam się w tym dniu spotkać. Dodatkowo możemy się, kochani, tutaj znaleźć w sytuacji, w której poznamy kogoś. Mówię tutaj o osobach, które szukają sobie na przykład partnera do związku. Możemy znaleźć się w takiej sytuacji, w której poznamy kogoś do przelotnej znajomości, więc na to należy zwrócić jutro uwagę. Kochani, będziemy potrafili też zrozumieć innych, będzie w nas bardzo dużo wyrozumiałości. Jak wiecie, paź pucharów to jest raczej osoba młoda, wskazuje na jakieś dzieci, więc na pewno sprawy jakieś związane z dziećmi, ale tutaj bym wnioskowała, że pozytywne te sprawy będą. Dodatkowo do tego może pokazywać nam osoby jakieś nieśmiałe, tak? Takie, które nie mają, nie umieją jakoś do nas podejść. Nie? Możemy się też z kimś takim jutro spotkać. Czasami paź pucharów może nam pokazać jakieś fajne flirty, miłe flirty lub też przygody takie dość romantyczne na ich początku, tak? Początki takich przygód romantycznych, jakieś wyznania miłosne ewentualnie. Mogą też być wiadomości różnego typu, pozytywnego oczywiście, i listy, SMS-y. No, takie rzeczy może nam tutaj paź pucharów wskazywać. Kochani, co mówi rumianek? No rumianek każdy zna, tak? Jakie ma właściwości lecznicze, to rozkurcza nam mięśnie, potrafi działać też przeciwgrzybicznie, przeciwzapalnie. Herbatka z rumianku potrafi też poprawiać nam trawienie, tak? Czyli jakoś tak regulować nam metabolizm i regulować nam przepływ tej żółci z woreczka żółciowego, czy też z przewodu żółciowego, jak to mówią. Podobno też ma działania przeciwcukrzycowe, o czym absolutnie nie wiedziałam. Stosuje się go też w kosmetyce, w dermokosmetykach, do pielęgnacji włosów. Także rumianek ma naprawdę bardzo wielkie zastosowanie, czasem też na jakieś zapalenie spojówek, o ile dobrze sobie przypominam. Ponadto na jakieś podrażnienia, zaczerwienienia, właśnie do przemywania na przykład skóry, czy też możemy przemywać skórę, jeżeli mamy na przykład dużą ilość potu, żeby tak się nie pocić po prostu, tak? Z tą potliwością, żebyśmy sobie poradzili. Kochani, co mówi karta statku? Ano otóż karta statku jest pozytywną kartą w kartach Lenormand. Ma pozytywne znaczenie i ona mówi tutaj o podróży bardzo często, więc jutro możemy się gdzieś przemieszczać, ale możemy też mieć sytuacje, w których będziemy mieli nadzieję na to, że zakończymy jakąś trudną sytuację. Tutaj karta statku też może mówić o czymś nieoczekiwanym, tak? Że nagle rozwiążemy sytuację, która gdzieś była patowa, a nieoczekiwanie przyjdzie do nas ta możliwość na rozwiązanie. Więc bardzo, bardzo fajna karta, mówiąca też między innymi o środkach transportu, nie? Więc na to też należy zwrócić uwagę. Kochani, jeśli chodzi o kalendarz księżycowy, to tak, na jutro, no wiadomo, księżyc mamy malejący, bo zbliżamy się do nowiu. Ponadto jest w znaku Skorpiona już. Wczoraj był jeszcze w wadze chyba, tak, o ile dobrze pamiętam. Tak, i przechodził do Skorpiona, tak, dokładnie. I teraz tak, kochani, dobry czas na oczyszczanie i odchudzanie. Nie ścinać włosów, bo może się pojawić łupież i będą się trudniej układać. I tak jak wczoraj mówiłam, nadal to samo, nie myć głowy, jeśli to nie jest konieczne. Dodatkowo dobry czas na zabiegi medyczne, wszelkiego rodzaju operacje i na pielęgnację i depilację skóry. I wszelkiego rodzaju zabiegi kosmetyczne również. Podlewanie i nawadnianie roślin balkonowych to nie, ale pokojowych tak, czyli tak jak było wczoraj. Dodatkowo też mówią tutaj o koszeniu trawy w rytmie natury, na stronie rytmu natury, ale no wiadomo, Co mamy? Okres wegetacji, więc trawy kosić raczej nie będziemy. Pranie i sprzątanie będzie wymagało mniej naszego wkładu, mniej naszej pracy, więc możemy tutaj użyć też mniej środków piorących, czyszczących, jakichkolwiek detergentów. I mówią tutaj o tym, że uciążliwe plamy będą nam usuwały się dużo, dużo łatwiej i pranie białe może być szczególnie czyste w tych dniach, w tym dniu. To był kalendarz księżycowy. Teraz wibracja, kochani, wibracja. Dzień sprzyja nam łapaniu równowagi, aktywności na forach społecznościowych, wszelkim porządkom, czy w dokumentacji, czy też no, wszelkim, po prostu wszelkim porządkom, nawet sprzątaniu chałupy, nie? Słuchajcie, sprawom urzędowym i sprawom jakimś sądowym, tak, wyrokom sądowym. Może ktoś też jutro bardzo pozytywnie ocenić naszą pracę. Możemy też jutro podpisywać różnego rodzaju umowy, zobowiązania i też dobrze by było zająć się zaległościami, bo dzień temu sprzyja. Zająć się jakimiś zaległymi sprawami, które mamy do rozwiązania. Dzień też sprzyja rozliczaniu się ze wszystkiego i ze wszystkimi i dzień sprzyja też pójściom na kompromisy. Jakie trudności możemy mieć? Możemy mieć trudności w wyrażaniu siebie. Możemy mieć trudności w tym, że będziemy zamykać się przed światem, przed ludźmi. Będziemy chcieli szukać sobie spokoju, ciszy, bo będzie urwanie głowy, nie? Możemy też być bardziej podejrzliwi wobec innych niż dotychczas, bardziej ostrożni, nad wyraz wręcz ostrożni, bym powiedziała, i możemy być bardziej oschli dla innych ludzi i tacy nieprzyjemni, dość nieprzyjemni, może nawet sarkastyczni, bym powiedziała. Jak pokonać? Nie pozwolić sobie na izolowanie się, kochani, nie manipulować faktami, nie spekulować absolutnie, trzymać się zasad, czy to moralnych, czy to jakichkolwiek innych, nie ulegać jakimkolwiek pokusom, które będą płynęły do nas ze świata zewnętrznego, na przykład reklamy. Rozmawiać na tematy trudne, zadawać też trudne pytania, żeby mieć możliwość uzyskania konkretu, nie? Nie uzależniać swoich działań od osób trzecich, czyli robić większość rzeczy samemu, samemu też podejmować te decyzje, nie? Otworzyć się, kochani, na eksperymenty, nie kupować sobie ludzi czy osób znajomych, tak, żeby nie próbować podkupywać tych ludzi czymś, tak, załatwieniem czegoś, obietnicami jakimikolwiek, nie? Także, jeszcze w trudnościach może być zamartwianie się na zapas, kochani, nie? Więc tutaj też na to zwróćmy zwróćmy uwagę. Oraz może też w trudnościach mogą być takie sytuacje, że będziemy odrzucać pomoc innych ludzi. Absolutnie nie będziemy chcieli z niej korzystać, nie? A tutaj, jeśli chodzi jak pokonać to wszystko, to wręcz wibracja dnia zachęca do tego, żeby rozmawiać na te trudne tematy i szukać pomocy, szukać sobie pomocy u innych osób, tak? Nawet tych, które są dla nas obce, ale mają jakiś autorytet, tak? W świecie, w którym szukamy odpowiedzi. Kochani, teraz zobaczę, przeczytam Wam fragment. Kryształy przynoszące szczęście i pomyślność. Szczęście to stan dobrego samopoczucia, który obejmuje zadowolenie, pozytywne emocje i satysfakcję z życia. Każdy z nas chce być szczęśliwy i szuka sposobów, aby to pragnienie zrealizować. Istnieje wiele kamieni mających w swojej charakterystyce cechy i właściwości związane z sukcesem, obfitością i bogactwem. Jeśli chcesz pomóc szczęściu i przyciągnąć powodzenie w poszczególnych sferach swojego życia, oto przykładowe kamienie, które pomogą Ci osiągnąć zamierzony cel. Agat, kamień bogactwa i powodzenia, przyciąga obfitość we wszystkich sferach życia. Akwamaryn rozjaśnia umysł, sprzyja ciekawym pomysłom i rozwiązaniu problemów. Awenturyn, kamień pomyślności, obdarza zdrowiem i witalnością, pomaga zbudować bogactwo i przynosi szczęście w ryzykownych przedsięwzięciach. Cytryn przyciąga powodzenie i dobrą energię. Jadeit, kryształ szczęścia, oprócz tego, że ma właściwości lecznicze, pomaga też zniwelować narzucone sobie granice. Daje odwagę do podejmowania ryzyka. Kryształ górski zwiększa zdolność koncentracji, rodzi optymizm i wiarę we własne możliwości. Malachit, kamień przemiany i odwagi do przeprowadzenia zmian. Perydot, używany do podniesienia samooceny oraz do przyciągania powodzenia i obfitości. Kwarc różowy pomaga osiągnąć szczęście rodzinne, przynosi szczęście w miłości i w związkach. Jeśli zdecydujesz się stale mieć przy sobie kamień szlachetny służący jako talizman, musisz regularnie sobie przypominać, że właśnie z tego powodu go nosisz. I to byłoby wszystko, czyli w czaromarowniku było tylko tyle. Kochani, chciałabym Wam też powiedzieć, że dostałam takie pytanie, tak na koniec już, takie pytanie, czy ja jako osoba, która się interesuje wszystkimi sprawami EZO, już nie przytoczę Wam dokładnie tego pytania, więc mówię od siebie, mam jeszcze w ogóle jakiekolwiek inne zainteresowania? Oczywiście, słuchajcie, mam zainteresowanie, lubię kosmetyki, nie? Lubię kosmetyki jak pewnie większość babeczek. Więc też prowadzę swoją grupę na Facebooku i tam Tam promuję kosmetyki bardzo dobrej firmy, ale i też ta firma jest od ponad 35 lat na rynku. Ja zajęłam się tym dopiero niedawno, dlatego że mnie to bardzo zafascynowało i zainteresowało. Więc jeśli ktoś z Was ma ochotę dołączyć do grupy, napiszcie do mnie na Facebooku albo też skontaktujcie się ze mną mailowo. Ja Wam po prostu dam zaproszenie, wyślę zaproszenie, nie? O ile jesteście na Facebooku, a jeśli nie jesteście, a macie ochotę z czegoś takiego skorzystać, to też oczywiście piszcie. Kochani, ponadto bardzo lubię sprawy kryminalne. Też jestem jakby subskrybentką, właściwie podejrzewam, że 90% kanałów kryminalnych na YouTube i uwielbiam po prostu sprawy kryminalne. Zawsze zastanawiam się, co kierowało danym człowiekiem, żeby zrobić coś takiego, co zrobił. Wszelkiego rodzaju sprawy kryminalne bardzo mnie interesują, lubię to. Chociaż tak naprawdę co tutaj jest do lubienia, prawda? Co tutaj jest do lubienia, bo to są sprawy straszne, to są rzeczy okrutne. Ponadto bardzo kocham zwierzęta, też się tym interesuję, czasem się udzielam w jakichś tam kampaniach, staram się udzielać w jakichś tam kampaniach. Co ja jeszcze lubię? Lubię czytać książki o wszelkiej tematyce, nawet beletrystykę, więc no, sporo mam tych zainteresowań, natomiast pytanie padło też, co mnie nie interesuje, na przykład, co mnie nie obchodzi absolutnie. Nieszczególnie przepadam za motoryzacją, wiecie? No, auto dla mnie ma jeździć, a jakie ono tam, jak ono wygląda, czy jaki ma silnik, to mnie to tak naprawdę nie interesuje. Ponadto nie interesuje mnie też budownictwo, no tak średnio. I bardziej wszystko właściwie, co jest męskie takie, nie interesuje mnie. Takie zainteresowania bardzo męskie, na przykład wędkarstwo i takie inne rzeczy. No nie cierpię tego, no nie wiem w ogóle, nie lubię, tak? Nie lubię, ale mam naprawdę szereg różnych zainteresowań, ale najbardziej z tego wszystkiego właśnie ezoteryczne, dodatkowo kosmetyka, pielęgnacja i oprócz tego kryminalistyka, więc takie trzy główne i zwierzęta, nie? To czy cztery główne takie zainteresowania, które lubię. I tak jak Wam mówię, jeśli ktoś z Was ma ochotę dołączyć do mojej grupy na Facebooku, to zapraszam. Mam też grupę tarotową, więc jeśli ktoś ma ochotę dołączyć do grupy tarotowej, też może do tego tutaj, może tutaj do mnie napisać. Kochani, Mam nadzieję, że konkurs, bierzecie udział w konkursie. Ja tam patrzę, no mało osób, wiadomo, ja nie jestem jakimś kanałem takim rozbudowanym, wielkim i też nie mam agentów, którzy prowadzą mój kanał, ale to nie o to chodzi, wiadomo, robię to dla jakiejś tam małej grupy ludzi, więc cieszę się, że w ogóle ktokolwiek bierze w tym udział, nie? Kochani, dziękuję Wam serdecznie, życzę Wam wspaniałego piątku i mega udanego weekendu. I zapraszam oczywiście na filmik na poniedziałek, czyli w niedzielę o godzinie 17 standardowo. Do zobaczenia. Pa, pa!